W której z wymienionych sytuacji potwierdzenie zatrzymania prawa jazdy uprawnia do kierowania pojazdem w ciągu 7 dni?
Aż 7, dobrze.
Tak. A. Gdy upłynął termin ważności prawa jazdy. B. W przypadku przekroczenia przez kierującego 24 punktów za naruszenie przepisów ruchu drogowego w okresie 5 lat od wydania skierowania na kurs reedukacyjny. Czy C. Gdy wobec kierującego wydane zostało postanowienie o zatrzymaniu prawa jazdy.
Gdy okaże się podczas tej kontroli, że nam upłynął termin ważności, to jest właśnie jeden z takich dłuższych czasów, który możemy dostać na prowadzenie 7 dni, czyli odpowiedź A jest odpowiedzią prawidłową, gdy upłynie termin ważności.
Czyli też krótko, zwięźle i na temat.
Tak, bo tak, to są przepisy już szczegółowe, to musimy po prostu przeczytać, zaznajomić się, poznać i zapamiętać. Tu niewiele więcej da się odpowiedzieć, bo po prostu tak wynika z tych ustaw, między innymi prawo o ruchu drogowym, które musimy poznać i znać. No to